Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Moi kochani, na początku małe ogłoszenie. Jedna ze słuchaczek bardzo chciałaby się skontaktować z autorką opowieści o niebieskiej Wandzie, ale niestety ja w tej chwili nie jestem już w stanie odnaleźć maila z tamtym opowiadaniem, lecz droga autorko, jeśli słuchasz tego odcinka, odezwij się proszę do mnie jeszcze raz. Jeśli się zgodzisz, chciałabym cię skontaktować z Anią. Zdarzenie z Jędrzejowa. Lata osiemdziesiąte. W Jędrzejowie facet wjechał do miasta od strony Kielc. Tam od ulicy Kieleckiej na lewo jest cmentarna i prowadzi na cmentarz. Facet jedzie ciężarówką, a tu przy drodze zakonnica łapie go na stopa. Zatrzymał się, ale ona nie wsiada, tylko daje mu znaki, by szedł za nią. On to olał i chciał jechać dalej. Ona mu nie dała. Nagle znalazła się na środku ulicy i go zatrzymuje. Wkurzony facet wysiadł i idzie do niej, a ona się oddala w kierunku cmentarza. Facet bardzo wkurzony, mało na to zwrócił uwagę, ale poszedł za nią, a ona między groby. Stanęła przy jednym i stoi. Jak on doszedł tam, ona zniknęła, ale usłyszał krzyki, płacz i stukanie. Podbiegł do samochodu i pojechał po księdza do najbliższego kościoła. Ksiądz zabrał grabarza i kazał otwierać grób, a tam dziewczyna, osiemnaście lat. Straciła życie, bo nie miała tam powietrza. Miał. Telefon. Byłam w szpitalu. Diagnozę stwardnienia rozsianego dostałam w dwa tysiące dwunastym roku w styczniu. Mój stan zdrowia w kwietniu znów wymagał hospitalizacji. Kto był na oddziale neurologicznym, choćby jako gość, wie, jak obciążające psychicznie jest to miejsce. Miałam wtedy dwadzieścia dziewięć lat. Umieszczono mnie w sali z pięcioma czy sześcioma innymi kobietami, starszymi o kilka dekad. Jedna pani załatwiała się pod siebie. Według opinii lekarzy i innych pacjentek był to jej ośli upór. No cóż, miałam w życiu doświadczenie. Moja babcia wiele lat chorowała na schizofrenię i co jakiś czas urządzała taki bunt, że czasem trzeba było nakrzyczeć albo zawstydzić. Czasem to działało i ja to zrobiłam. Nie agresywnie, ale dosadnie i mam nadzieję, że inteligentnie. Skutek był taki, że pani zaczęła grzecznie sama chodzić do toalety. Ozdrowiała nagle i z leżącej została pacjentką chodzącą. Inne panie były tym oczywiście zachwycone.
Była tam też inna starsza pani, mogła mieć około sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, no może więcej. Maruda. Kto do niej przychodził i kto do niej dzwonił, to mu wszystko opowiadała, gdzie ją boli i jak boli, i dlaczego ją boli, i że ci lekarze i te zabiegi, i że wszystko do niczego. To z kolei przypominało mi drugą babcię, najbardziej chorą i marudzącą osobę, jaką znam i która nadal żyje i ma się nieźle, pomimo dziewięćdziesięciu trzech lat. Ta znowu pani chciała, żebyśmy odmawiali różaniec i chciała włączyć Radio Maryja. Powiedziałam zdecydowanie, że sobie nie życzę, bo jestem ateistką, a skoro ona jest chodząca, to może w każdej chwili iść do kaplicy i modlić się do woli. Była zła, ale temat został definitywnie zamknięty. Pod oknem było wolne łóżko. Któregoś dnia byłam w szpitalu z półtora tygodnia, więc nie oszacuję czasu, przywieziono starszą panią. Nigdy w życiu nie widziałam tak pięknej starszej kobiety. Drobniutka, niziutka, z wesołymi oczami, jak u dziecka, z uśmiechem, który rozpromieniał wszystko i z mlecznymi, kręconymi włosami do ramion. Łatwo nawiązuje kontakty. Zaczęłyśmy rozmawiać. Jakże różna była od tych wszystkich marudzących i nieszczęśliwych osób. Opowiadała o sobie, o wojnie, o żołnierzach. Miała na imię Aniela i wyglądała jak anioł. Miała trudności w poruszaniu się. Przez dwa, może trzy dni pomagałam jej chodzić do toalety. Prowadzałam ją i czekałam na nią. Przynosiłam posiłki. Odnosiłam brudne talerze. Jej rodzina mieszkała gdzieś daleko i nie mogli tak często przyjeżdżać, ale kiedy był jej syn, to podałam swój numer telefonu i w ten sposób mógł, a raczej mogli się z nią skontaktować. Była tak cudowna, ciepła i cierpliwa. Rodzina z taką miłością i troską do niej mówiła. Nawet wnuki i jakieś pociotki przyjeżdżały i każdy szczerze chciał z nią być. Tyle się razem śmiali. Oczywiście wychodziłam, żeby ich nie krępować. Każdego dnia pani Aniela opadała z sił i w końcu nie mogła już chodzić. Musiała leżeć. No i wiadomo, pielucha. Nie narzekała. Gadałyśmy tak cudownie i długo. Kobiety z sali umierały z ciekawości, co taka młoda osoba jak ja w ogóle robi na oddziale, więc powiedziałam o S M. Załamywały ręce i mnie żałowały. Nie chciałam współczucia. Jedno, że go nie potrzebowałam, a drugie, nie uważałam się jakoś pokarana przez los. Tak wyszło, że to ja jestem chora i tyle. Powiedziałam im to, więc przestały nade mną jojczeć. Ale były pod wrażeniem mojej pomocy pani Anieli i im. Przynosiłam jedzenie, sprzątałam po wszystkich, poprawiałam poduszki, jeśli trzeba było. Ta pani, co chciała się na głos modlić i słuchać Radia Maryja, dziwiła się, że tak się zachowuję, pomimo iż jestem ateistką. Zadziwiła mnie.
Wytłumaczyłam, że mam kodeks moralny i Bóg nie ma nic do tego. Pamiętam pewne słowa mojego wychowawcy. Jeśli nie wiesz, jak się zachować, zachowaj się przyzwoicie. Tu pozwolę sobie na pewną dygresję. Otóż od zawsze czuję, że trzeba pomagać innym, że ja muszę pomagać innym i mam z tego ogromną radość. Robię to, co sprawia mi przyjemność i lubię sprawiać radość innym, być pomocną. Pani Aniela coraz bardziej kręciła się na łóżku. Nogi już miała bezwładne i przyszła diagnoza. Rak kręgosłupa z przerzutami. Przyjęła to godnie i spokojnie. Zaczęła ją boleć skóra i pielęgniarki coś tam jej aplikowały i wspominały o materacu odleżynowym, ale że chyba go nie ma. Wypytałam je o to. Poszłam do dyżurki i powiedziałam, że pani Aniela potrzebuje tego materaca, a oni, że nie mają. A na innych oddziałach? Zapytałam. A one mi coś tam jeszcze tłumaczyły, że to głośne urządzenie i będzie innym ciężko przy tym spać. Wkurzyłam się i powiedziałam dosadnie, że to nie jest ważne. Czy tego samego dnia, czy następnego pani Aniela dostała ten materac. I rzeczywiście był głośny. Mam problemy ze snem i przeszkadzało mi to, ale myślę, że jej to przynosi ulgę i to było ważniejsze. Nie mam pojęcia, czy to moje dopytywanie, czy nie, sprawiło, że dostała ten materac. Była wzruszona, miała łzy w oczach. Nadal pomagałam jej z poduszką, z jedzeniem, z piciem, a telefon to już dostała od rodziny. Kupili jej. No i po tych wywodach mogę przejść do sedna. Pani Aniela była mi wdzięczna, rozmawiałyśmy o Bogu. Zapytałam ją wprost, czy w niego wierzy. A ona powiedziała, że tak. I to bardzo. Powiedziałam, że ja ani trochę. Gadałyśmy także na inne tematy. Przy którejś mojej pomocy i kolejnym dziękowaniu powiedziała, że nie wie, jak może mi za to wszystko podziękować. Za wszystko, co dla niej robię. Za to, że z nią miło rozmawiam. Oczywiście powiedziałam, że ja nie oczekuję niczego, bo i nie oczekiwałam. Ona mi dała tak dużo z siebie, samym tym, że była. Jednak nie ustępowała. Powiedziała, że jakoś musi mi się odwdzięczyć. Popatrzyłam jej głęboko w te dziecięce niebieskie oczy. Powiedziała, że wie, że niedługo odejdzie, bo jest z nią źle. Wierzy, że spotka się z Bogiem. Naprawdę pani wierzy, że On jest i się pani z nim zobaczy? Zapytałam. Tak, bardzo, odpowiedziała. Tak, chciałabym ci się jakoś odwdzięczyć. Popatrzyłam na nią i powiedziałam, dobrze, to umówmy się tak. Jeśli spotka tam pani Boga, to niech mu pani powie, że, tu moje imię i nazwisko, nie jest taka zła.
Uśmiechnęłam się do niej i ona się tak szczerze roześmiała i zaczęła potakiwać i mówić. Powiem, pewnie, że powiem. Obiecuje pani? O tak, na pewno powiem. Trzymała mnie za ręce. Obie nas to rozśmieszyło. Wypisano mnie ze szpitala. Pożegnałam się ze wszystkimi paniami, ale z panią Anielą wyjątkowo ciepło. Był początek kwietnia. Jest czerwiec, pierwsze dni, jestem w domu, jest bardzo gorąco. Telefon. Dzwoni syn pani Anieli. Byłam zaskoczona, ale oczywiście odebrałam. Przywitałam się. Facet był zszokowany i nie wiedział, z kim mówi. Był przekonany, że dzwoni do jakiejś sekretarki czy księgowej. Był pewien, że dobrze wybrał numer. Dopiero krótka wymiana zdań uświadomiła mu, że jestem pacjentką, która była z jego mamą w szpitalu. Zapytałam, co u niej. Odpowiedział, że mama odeszła ósmego maja. Złożyłam kondolencje i pożegnaliśmy się. Nieźle, pani Anielu, taki numer zrobić ateistce. Pożegnała się ze mną. Tak dała mi znać. S. Stara kobieta. Jest lato i to na pewno. Pamiętam piaszczystą drogę i ciepło, które grzeje moje małe stopy. Mam jakieś pięć lat. Mama wysłała mnie po coś do sklepu. Nie pamiętam po co, ale na pewno to drobnostka, którą może kupić taki maluch jak ja. Starsze rodzeństwo w szkole, a młodsze zupełnie za małe, więc padło na mnie. Nie lubię tej drogi do sklepu, bo boję się, że ona znów tam będzie. Widziałam ją już, nie za każdym razem, ale widziałam, kiedy z którymś ze starszych braci szłam, by uczyć się robić drobne zakupy. Pamiętam, że zaczęłam biec. Dlaczego? Nie pamiętam, ale może żeby szybciej minąć miejsce, w którym się pojawiała i szybciej przebiec koło małego poniemieckiego cmentarza, na który ona skręca? Nie znam tej kobiety, jest stara. Wtedy nie wiedziałam, dziś z perspektywy ponad pięćdziesięciu lat wiem, że musiała mieć jakieś sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt lat. Jest też dziwnie ubrana. Przecież ja nie widywałam tak ubranych kobiet. Ma długą, ciepłą, szarą sukienkę do samej ziemi. Ma też taką dziwną, ciepłą bluzę, a na to nałożony jakby fartuch, taki jasno-szary. I na tym jeszcze jeden fartuszek, kolorowy, od pasa do połowy łydek i również kolorową, ciemną chustkę, spod której widać siwe włosy. Pamiętam, że biegnę i się rozglądam z nadzieją, że będę szybsza. Niestety nie zdążyłam. Jest. Wychodzi z polnej drogi, która wije się między łanami dojrzewającego zboża, po mojej lewej stronie. Zwalniam. Idę wolno, a ona nie rozgląda się i też idzie po swojej stronie drogi. Stanęłam, wtedy ona skręca na prawą stronę i idzie kilka metrów przede mną. Skręca koło wielkiego drzewa. Ten dąb jeszcze tam stoi do dziś. Widziałam go w zeszłym roku, kiedy odwiedzałam rodzinne strony.
Wchodzi na teren cmentarza i gdzieś znika. Wtedy ja biegnę do sklepu, kupuję to, po co zostałam wysłana i wracam, trochę wystraszona. Mijam cmentarzyk, nigdzie jej nie widzę. Znowu pędem do domu. Kiedy widziałam ją po raz pierwszy, to myślałam, że to sąsiadka i nawet jej się ukłoniłam. Wtedy brat zaczął rechotać, że kłaniam się drzewom. Widywałam ją jeszcze, ale ostatni raz widziałam ją tego samego roku, jesienią. Byłam wtedy szybsza od niej, bo zobaczyłam, jak idzie, ale była jeszcze spory kawałek na drodze między polami, więc biegłam tak szybko, jak może biec pięcioletnia dziewczynka. Wpadłam do sklepu, co kupowałam nie pamiętam. Niestety, kiedy przyszło do płacenia, okazało się, że zgubiłam pieniądze, które dała mi mama i się rozpłakałam. Pani Cuptowa, bo tak nazywała się sąsiadka, która miała mały wiejski sklep, pogłaskała mnie po głowie i powiedziała, żebym patrzyła, czy gdzieś po drodze nie leżą, to jej później przyniosę. Muszę wracać, ale czuję jakiś nieokreślony lęk. Może to z powodu zgubionych pieniędzy? Idę pomalutku, patrzę pod nogi, mijam cmentarzyk i tuż koło tego dużego drzewa na drodze leżą pieniądze, które zgubiłam. Tyle, że przy tych pieniążkach stoi ona. Tak, ona, w tym samym ubraniu, z tym kosturem. A mnie ogarnia dziwny spokój. Nie wiem, jak to opisać, bo przecież byłam wówczas dzieckiem i zapamiętałam tylko emocje, które mi towarzyszyły. Strach, lęk i poczułam spokój. Ona pokazuje mi kosturem na pieniądze i coś mówi. Podnoszę tą chusteczkę, w którą mama włożyła pieniądze i słucham, ale nie rozumiem, co ona do mnie mówi. Powtarza te same słowa. Potem wchodzi na cmentarz i znika. A ja już się nie wracam, tylko co sił pędzę do domu i co dziwne, powtarzam słowa zasłyszane od niej. Biegnąc, wpadłam na mojego tatę, wracającego z pola na obiad. Nie wiem, jak wyglądałam, ale pamiętam, że mnie złapał i uniósł do góry i mówił coś uspokajającym głosem, a ja ciągle mamrotałam te kilka słów, które usłyszałam. Na tym powinnam zakończyć, bo nie pamiętam, co się działo później. Wiem to tylko z opowiadań rodziców. Okazało się, że słowa, które powtarzałam, to była prośba o modlitwę. Tyle, że wypowiadana po niemiecku. Moja mama znała niemiecki i wiedziała, co mamrotałam. Zapytała, skąd ja znam takie słowa. Opowiedziałam wtedy rodzicom o niej i że nie lubię dlatego chodzić sama do sklepu. Wiem też od rodziców, że poszukali pastora, który odprawił modlitwę w miejscu, gdzie widywałam tę kobietę, czyli na styku obu dróg i przy tym drzewie. Dlatego też nie wiem, ale myślę, że to z powodu, iż nikt tak naprawdę nie wiedział, kim jest ona, modlitwę trzeba było odprawić, gdyż o to prosiła. Wiem też jeszcze jedno, że duchy można spotkać nie tylko w nocy, jak myślą niektórzy, ale o każdej porze dnia i nocy. Pozdrawiam serdecznie, Krysia.
Wiedząca. Jestem osobą, która doświadcza przeczuć, wizji oraz snów, które się sprawdzają. Jestem też rodzinną wiedzącą, czytającą z kart, szukającą wody wahadełkiem i takie rzeczy. Nie oferuję usług innym. To wyjaśnia, dlaczego pewnej nocy właśnie ja otrzymałam wiadomość na WhatsAppie od mojej chrzestnej córki. Napisała, że ma pewien problem z nieproszonym gościem. Wystraszyłam się, że mieli włamanie do domu i prosi, żebym zawiadomiła policję. Powiedziała, że to nie to, o czym myślę. Okazało się, że miała odwiedziny jakiejś wyraźnie zagubionej duszy, która nie chciała odejść i czuć było, że jest bardzo zła i do tego namolna i odmawiająca odejścia. Poradziłam jej, co zrobić i pomogło. Właśnie wtedy dowiedziałam się, że ona widzi istoty duchowe. Nigdy wcześniej nie zgadało się. Później dopytywałam się, od kiedy i jak to się stało, że zaczęła doświadczać kontaktów z duszami. Powiedziała, że podczas porodu cesarskim cięciem przez chwilę była w stanie śmierci klinicznej. Doświadczyła tak zwanego O B, czyli wyjścia z ciała. Po reanimacji pamiętała zdarzenia i rozmowy z sali operacyjnej. Od tego czasu widzi i czuje obecność spoza naszego wymiaru. Gdzie jest sąsiad? Podczas studiów wydarzyło mi się coś w rodzaju paranormalnych poszukiwań. Kolega mieszkający obok któregoś dnia zniknął. Nie byliśmy ze sobą blisko zaprzyjaźnieni, a on był raczej introwertykiem. Jednak po około trzech dniach jego bliski kolega, który mieszkał w innej części miasta, zawiadomił policję o zaginięciu. Podobno w wieczór zaginięcia miał się spotkać z dziewczyną, którą chciał poprosić o rękę. Ja oczywiście nic o tym nie wiedziałam, gdy usłyszałam pukanie do drzwi. Okazało się, że to policja rozpytywała sąsiadów o ewentualne informacje. Podczas rozmowy z nimi nagle zobaczyłam w głowie, tak jak się widzi sny czy wspomnienia, brzeg rzeki, światła latarki. Czułam, że niedaleko jest most kolejowy. Pojawiło się to tak nagle i w takiej chwili, że zupełnie nie mogłam nic powiedzieć. Jeszcze tego samego dnia ciało sąsiada znaleziono w rzece. Pozdrawiam ciepło, Agnieszka. Dziękuję Wam jak zwykle za te nieprawdopodobne historie. A jeśli Wy, moi kochani, też chcielibyście opowiedzieć coś niezwykłego, co Was spotkało, piszcie proszę na szepthanka małpa gmail kropka com. Mam nadzieję, że ta jesień czy już zima nie dokuczają Wam za bardzo, nie marzniecie, tylko cieszycie się tym klimatem, troszkę mrocznym, który ma jednak swój urok. Buziaki i do usłyszenia.